Witam, w dzisiejszym odcinku chciałbym wam zaprezentować modyfikację o nazwie Metal Detector. Kraftujemy to w ten sposób. Z węgla drzewnego niestety nie można nic zrobić, ponieważ on nie, po, nie pochodzi z rudy. Z węgla robimy coal detector, ze sztabki żelaza iron detector, gold detector, diamond detector i lapis lazuli detector. Więc gdy weźmiemy coal detector i będziemy gdzieś przy rudzie węgla od odległości pięciu kratek, to, weźmie, to będzie pikać. I gdy będziemy trzymać ten coal detector w ręku, on y, będzie się tracił. Iron detector, gold detector, laser, lazerutowy detektor i teraz diamond detector. Teraz zrobimy sobie ulepszony detektor. Gdy położymy sztabki żelaza w ten sposób, otrzymamy iron stick. Układamy to w ten sposób i jakiś teraz materiał. Z węgla mamy Adventure Detector, Iron Detector, Gold Detector, Diamond Detector i Lapis Lazuli Detector. Te detektory mają już ulepszoną odległość i duże, dłuższą wytrzymałość. Więc gdy będziemy dziesięć kratek od rudy węgla, bierzemy coal detector i już zaczyna nam pikać.
Tak samo jest z Iron Detector, Gold Detector, Lapis Lazuli Detector i Diamond Detector. Myślę, że modyfikacja się opłaca. Crafting nie jest zbyt prosty, ponieważ trzeba zdobyć jeszcze materiały, żeby poszukiwać tą rudę. Więc teraz instalacja. Wchodzimy do linku do opisu i pobieramy Metal Detector, Mod Loader. I gdy to pobierzemy, wchodzimy w kropka Minecraft. Jak nie wiecie, jak zrobić taki skrót, zapraszam do wcześniejszych moich filmików. Następnie w bin, Minecraft Jar, otwieramy modloadera i Metal Detector za pomocą WinRAR. Całego modloadera przerzucamy do, do Minecraft Jar. W modzie Metal Detector będzie taki folder. Wchodzimy w niego i przerzucamy z niego wszystkie pliki do Minecraft Jar. Mod został poprawnie wgrany. Zapraszam do subskrypcji, kciuki w górę i proszę o komentarze. Na razie.